Zuzia Odkrywca i Mapa Babcinego Skarbu. Był deszczowy dzień, a Zuzia nudziła się okropnie. Miała siedem lat i uwielbiała przygody, ale deszcz za oknem uniemożliwiał wszelkie zabawy na dworze. Kap, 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 dudnił deszcz o szyby. Nuda, westchnęła Zuzia, przewracając się na kanapie. Jej młodszy brat, pięcioletni Kubuś, bawił się klockami na dywanie. Zuziu, pobaw się ze mną, poprosił. Nie chce mi się bawić klockami, mruknęła Zuzia. Wtedy do pokoju weszła babcia Hela z tajemniczym uśmiechem. Skoro się nudzicie, może pomożecie mi posprzątać strych. Dawno tam nie zaglądałam. Strych? Zuzia aż podskoczyła. Super. Może znajdziemy tam skarby. Pobiegli po schodach za babcią. Strych był pełen starych rzeczy. Kurz tańczył w świetle lampy, a wszędzie stały pudła, walizki i meble przykryte płachtami. O! Zawołał Kubuś. Ile tu skarbów? Zuzia zaczęła przeglądać stare pudło. Nagle jej ręka natrafiła na coś chropowatego. Co to? Wyciągnęła zżółkły, zwinięty papier. Ostrożnie go rozwinęła. To była mapa. Babciu, zobacz! Krzyknęła podekscytowana. Babcia Hela wzięła mapę w ręce, a jej oczy zabłysły wspomnieniem. Ojej! Zawołała. To mapa, którą narysował mój tata, wasz pradziadek, gdy była małą dziewczynką. Na mapie były narysowane dziwne symbole. Drzewo z trzema konarami, kamień w kształcie serca, strumyk wijący się jak wąż i wielki X na końcu. To mapa skarbu! Krzyknął Kubuś. Prawdziwego skarbu! Pradziadek zawsze mówił, że zostawił dla mnie skarb, uśmiechnęła się babcia. Ale nigdy go nie znalazłam. Może wy będziecie mieli więcej szczęścia? Zuzia już trzymała mapę jak prawdziwy odkrywca. Musimy iść na poszukiwania, teraz. Ale przecież pada, zaczął Kubuś. Jakby na zawołanie deszcz przestał padać, a zza chmur wyjrzało słońce. To znak, zawołała Zuzia. Chodźmy. Babcia dała im plecaczek z przekąskami i wodą. Bądźcie ostrożni i wracajcie przed kolacją. A pamiętajcie, najważniejsze skarby często są niewidoczne dla oczu. Dzieci nie bardzo zrozumiały, co babcia miała na myśli, ale były zbyt podekscytowane, żeby się nad tym zastanawiać.
Zuzia i Kubuś wyszli do ogrodu babci, który przechodził w mały lasek. Szukamy drzewa z trzema konarami, oznajmiła Zuzia, studiując mapę. Szli przez mokrą od deszczu trawę. Tam! Krzyknął Kubuś. Widzę. Rzeczywiście, na skraju lasku rosło stare drzewo, którego pień rozdzielał się na trzy grube konary. Świetnie, Kubusiu, pochwaliła go Zuzia. Ale co teraz? Podeszli bliżej. Na jednym z konarów zobaczyli wyrzeźbione strzałki wskazujące w dół. Może coś jest zakopane? Zastanowił się Kubuś. Zaczęli grzebać patykami w ziemi u podstawy drzewa. Nagle patyk Zuzi stuknął o coś twardego. Jest, jest coś. Odkopali małą metalową puszkę. W środku był zwitek papieru z zagadką. Gdzie woda szemrze i śpiewa piosenkę, tam znajdziesz kamień jak serca połówkę. Ale uważaj, bo ścieżka jest śliska. Pomocna dłoń niech zawsze jest bliska. To wskazówka, ucieszyła się Zuzia. Musimy iść do strumyka. Ale tam jest ślisko, zauważył Kubuś, przypominając sobie zagadkę. Będziemy sobie pomagać, zdecydowała Zuzia, podając bratu rękę. Szemrał strumyk, do którego dotarli po kilku minutach. Ścieżka wzdłuż strumyka rzeczywiście była śliska od błota. Trzymaj się mnie, powiedziała Zuzia, łapiąc Kubusia za rękę. Chlap, chlap. Ostrożnie szli brzegiem, rozglądając się za kamieniem w kształcie serca. Zuziu, ja go nie widzę, zmartwił się Kubuś. Poszukajmy dokładniej. Pradziadek nie dałby nam niemożliwej zagadki. Szli dalej. Nagle Kubuś się poślizgnął. A! Zuzia mocno trzymała jego rękę i pociągnęła go do siebie. Mam cię. Nic ci nie jest? Nie, dzięki Zuziu. Kubuś otrzepał spodnie. Czekaj, co to? Gdy się pochylił, zobaczył w wodzie częściowo zanurzony duży kamień. Gdy przyjrzeli się bliżej, to on! Krzyknęła Zuzia. Ma kształt serca. Wspólnymi siłami wyciągnęli kamień z wody. Pod nim, w małej dziurze, leżała kolejna puszka. Tym razem w środku były stare zdjęcie i kolejna zagadka. Tam, gdzie się wszystko zaczęło kiedyś, gdzie pierwsze kroki stawiałaś nie wiedząc, że kiedyś wnuki będą tu biegać, tam końca drogi należy szukać i skarbu doszukać. Na zdjęciu była mała dziewczynka na huśtawce. To babcia, domyślił się Kubuś. Jak była mała.
Gdzie się wszystko zaczęło? Zastanawiała się Zuzia. Co to może znaczyć? Kubuś przyglądał się zdjęciu. Zuziu, ta huśtawka. Przecież w ogrodzie babci jest stara huśtawka. Kubuś, jesteś genialny. Zuzia przytuliła braciszka. Chodźmy. Pędzili z powrotem przez las. Dotarli do starej drewnianej huśtawki w głębi ogrodu. Była przykryta mchem i pnączami. Tu musi być skarb, szepnął Kubuś. Zaczęli szukać. Sprawdzili deski huśtawki, okoliczne krzewy, ziemię. Nic nie ma, zasmuciła się Zuzia. Czekaj, Kubuś wskazał na stary słupek huśtawki. Tam coś jest. W drewnie słupka była wyryta strzałka wskazująca w górę, a wysoko w dziupli starego dębu dostrzegli coś błyszczącego. Za wysoko, westchnęła Zuzia. Nie dosięgniemy. Ale razem może damy radę, nie poddawał się Kubuś. Zuzia wspięła się na ramiona Kubusia, potem on wszedł jej na ramiona, trzymając się pnia, i dosięgnęła. Wyciągnęła z dziupli piękną, ozdobną szkatułkę. Z bijącymi sercami usiedli na trawie i otworzyli szkatułkę. W środku były stare zdjęcia rodzinne, mały, ręcznie rzeźbiony drewniany konik, list w kopercie, malutka bransoletka z koralików. Zuzia rozwinęła list i zaczęła czytać na głos. Drogie wnuki, jeśli to czytacie, znaleźliście mój skarb. Ale pewnie się zastanawiacie, gdzie złoto, gdzie diamenty? Otóż mój prawdziwy skarb to te zdjęcia, to cała nasza rodzina, wasza historia. Ten konik, wyrzeźbiłem go dla waszej babci, gdy była mała. Ta bransoletka należała do waszej prababci. Ale największy skarb już znaleźliście po drodze. To wasza współpraca, pomoc sobie nawzajem i wspólna przygoda. Kochający pradziadek. Zuzia i Kubuś spojrzeli na siebie. Nagle zrozumieli. Kubuś, powiedziała Zuzia, my naprawdę świetnie współpracowaliśmy. I było super, uśmiechnął się Kubuś. Najlepsza przygoda. Babcia szła ścieżką. Znaleźliście, ucieszyła się, widząc szkatułkę. Och, jaki tata był mądry. Przeczytała list i otarła łzę. Wiecie co? Ten konik zawsze był moim skarbem. A teraz wy jesteście moim skarbem. Chodźcie, zrobimy kakao i opowiecie mi wszystko.
Przy kakao i ciasteczkach Zuzia i Kubuś opowiadali babci o swojej przygodzie. I wtedy Kubuś mnie złapał, gdy się ślizgałam, mówiła podekscytowana Zuzia. A Zuzia wymyśliła, jak dostać szkatułkę, dodał Kubuś. Babcia słuchała z uśmiechem. Pradziadek byłby z was dumny. Zrozumieliście jego przesłanie? Babciu, powiedziała nagle Zuzia, a może my też zrobimy mapę skarbów? Dla naszych wnuków? Albo dla innych dzieci, dodał Kubuś, żeby też miały przygodę. Wspaniały pomysł, klasnęła babcia. Ale jaki skarb zostawicie? Zuzia i Kubuś spojrzeli na siebie i jednocześnie powiedzieli. Coś, co pokaże, że najlepsze skarby to rodzina i przyjaciele. Następnego dnia zaczęli rysować własną mapę, a w szkatułce, którą zakopali, umieścili zdjęcie z ich wyprawy, muszelkę znalezioną przy strumyku, list o tym, jak ważna jest współpraca, dwa kamyki w kształcie serca, po jednym znalezionym przez każde z nich, bo teraz już wiedzieli, prawdziwe skarby nosi się w sercu, a najpiękniejsze przygody przeżywa się razem. I tak kończy się opowieść o Zuzi i Kubusiu, którzy szukając skarbu znaleźli coś o wiele cenniejszego. Odkryli, jak ważna jest współpraca i że najpiękniejsze przygody przeżywa się wspólnie. Kochane dzieci, pamiętajcie, skarby są wszędzie wokół nas. W uśmiechu mamy, w pomocy rodzeństwa, we wspólnej zabawie z przyjaciółmi. Może i wy znajdziecie swoją mapę skarbów. A może sami ją narysujecie. Dziękuję wam serdecznie za wspólną wyprawę z naszymi bohaterami. Mam nadzieję, że ta historia przypomniała wam, jak wiele skarbów już posiadacie. Do zobaczenia przy kolejnej przygodzie, moi mali odkrywcy.